Hej, cześć, siemano, tutaj Brajan. I tak jak obiecałem, zagramy sobie w FIFA czternaście. Już trochę pograłem, nie chciałem wam pokazywać, jak lamiłem, bo to była ciężka wędrówka. Ale już w miarę taki sobie skład zrobiłem, fajny. Tutaj wam macie, zobaczcie sobie. Tutaj jeszcze na ławce rezerwowych na... odpoczywają Diego, Santana i Mandzukic. Tu jest... No, nawet fajnie mi się nim gra. Ale może przejdźmy do konkretów i zagrajmy sobie Ultimate'a. Jestem w ósmej lidze. Po prostu siedzę tutaj już cały czas. Już chyba będzie to drugi, <clears throat> w cudzysłowie, sezon. Jak gram w ósmej lidze, nie mogę się przebić. Bo albo mnie wyrzuca, albo kolesia. To jest straszne. Czemu, czemu wybrałem Bundesligę akurat? Wydaje mi się, że jest <clears throat> najle-, najlepsza jest <clears throat> Bundesliga i tania jest. Więc dlatego postanowiłem wybrać ją. <clears throat> Ale teraz, gdy coś więcej zarobię, to może złożę angielski jakiś skład.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć trzy punkty, zapewnią sobie awans.
Okej. No, to jeśli to wygramy, mamy jeszcze dwa mecze, wygramy, to awansujemy. Wygramy sobie z kontry może, spokojnie.
Baines. No zobaczmy, czy sobie poradzi.
No, no, dawaj go. Dobrze, piękna piła. No, musi. Dojdzie.
Tylko bramkarz przed nim.
I bomba! O! Kurwa, pierwsza sytuacja, słupek. No, nie, jeszcze dotknął. Nienawidzę takich sytuacji. Na chu- Czy miałem analoga w drugą stronę kompletnie. Z tego wrażenia, że aż nie zobaczyłem, jaki przeciwnik ma skład. No i tak jak już możecie poznać lekko, gram sobie, <clears throat> lubię, znaczy lubię. Podoba mi się granie górą. Chyba mi się najlepiej gra górą. A i wczoraj taki, o, wieczorem to było, w późnych godzinach, chyba koło drugiej? Może nawet nie, koło pierwszej. Grałem sobie normalnie Ultimate'a.
Strzał z daleka, miał dużo czasu, by dobrze się ustawić i pewnie interweniować.
Szybko strzeliłem bramkę. <clears throat> A potem się okazało, znaczy potem, fuck, co ja zrobiłem?
Stąd tak łatwo to obronić.
Potem się okazało, zobaczyłem, że gram z gościem, yy, z nickiem KamykHD. Po prostu jak to zobaczyłem, to nie umiałem grać w ogóle. Pierw strzeliłem fajnie gola, szybko, a potem zobaczyłem nick i wiecie, odcinka, kompletnie nic.
Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali.
Jeśli Kamyk, Kamyk wrzuci ten film, No to ja tutaj gdzieś dam w adnotacji, to sobie zobaczycie. Jeszcze wspomnę o, w kolejnych materiałach o tym. Ups, no, koleś wykopał.
Za moment wznowienie gry przez bramkarza.
Może trzeba coś przyatakować i, i zlu... No nie, no.
To wykorzysta.
Nie! Nie!
Ma strzału.
Ja pier...
Jest!
Torres. Co ja zrobiłem?
Sprawa awansu po tym trafieniu mocno się komplikuje.
No dobra, zmieniamy taktykę teraz.
Potrzebne jest zwycięstwo i to na razie zwycięstwo z liści wygranej.
Musimy to wygrać. Nie to. Tutaj ofensywny. Wysoki pressing. Ups. Koch, on jest słaby. Znaczy słaby, w pierwszym moim składzie grał.
Dobre przejęcie na skrzydle.
A jeszcze chyba nie, nie wprowadzę <clears throat> Diego i tamtych, to chyba tego nie wygram.
Mają teraz okazję.
Nie! Dobrze!
Mocne uderzenie, interwencja.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Dobrze. I teraz kontra. I piękny, pięknie.
To musi być gol.
Musi być, a czy będzie?
Jest ależ pięknie.
Gol!
Jest bramka, ale remis to za mało, żeby awansować już w tym meczu. Na pewno tutaj o zwycięstwo.
Spokojnie. Dopiero pierwsza połowa.
Tym golem mamy remis.
Widzicie, od razu zmienię taktykę i...
Fernando Torres.
Zawsze tak mam, jak koleś mi strzeli gola, to od razu jakiś wpadam w trans i od razu strzelam gola po jakichś pięciu minutach.
Drużyny przeciwnej. Rafinha. Thiago. Ale świetnie zgubił obrońcę.
I kolejna dobra piłka, ale czy dojdzie, dojdzie. I wrzuta.
Shaqiri. Posyła w pole karne. No, gol!
Gol!
Pokonał bramkarza.
Perić.
Ależ im zależy na tym awansie. Jeśli utrzymają ten wynik, będą mogli świętować. Gol pochodzi
Myślałem, że mi się gra zacięła.
Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał.
No, no, no. Biegać za nimi.
Bramkarz był bez szans.
Ups. Okej. Ups, ups, ups.
Gwizdek, akcja przerwana i teraz
Żółta? No nie.
sięga i wyjmuje żółtą kartkę.
Rafini.
Zobaczmy to jeszcze raz. Faul był ewidentny. Tak, przez chwilę myślałem, że sędzia pospieszył się z gwizdkiem, ale teraz widzę, że jednak miał zupełnie rację.
No, panowie. A tak. Komu? Tu blisko miałeś grać.
Nieporozumienie i strata piłki. Z bliska już do bramki.
Dobre przejęcie, brawo.
Co on zrobił?
Wykorzysta.
Pięknie.
Zdrował obrońcę.
Dałem za tego bramkarza dwa tysiące chyba, niecałe.
Interwencja i decyzja sędziego.
I naprawdę zajebisty. W ogóle chyba yy, najdroższym moim piłkarzem był Diego, za którego dałem dwa siedemset chyba.
Bez namysłu wznawiają grę. Paleta. Efektowna obrona i wyeliminowanie
Piękna piła, ale czy dojdzie? Pierwszej!
Wykorzysta.
A!
Się na strzał. Obronił i złapał piłkę w grze.
Mogłem potrzymać tę piłkę trochę.
Tak, ładnie przejął tutaj na skrzydle.
Okej, no ale znowu przyjęcie mam. Nie, no tu miałeś grać. No i wybijamy. Dobra.
Luis Gustavo. Brawo, ładny ten zbiór.
Leć. Kur! Za późno. Ale nie.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
No, teraz obrona.
Blisko pole karne. Łatwo mija pilnującego go obrońcę.
Ups. Nie. Nie, no, obrona naprawdę jest bardzo dobra z tymi główkami.
Czytelne podanie.
Wybijają wszystko. O, ależ mi się teraz poszczęściło.
No nie, to nie mogło zaskoczyć bramkarza. Nie musiał się nawet ruszać.
Od razu do środka. Widzimy, że tu jest wolny.
Sędzia pokazuje grać dalej. Czy to wykorzysta?
Do środka zagramy?
Kapitalna wrzutka.
Nie.
Niebezpieczeństwo zażegnane.
U, tego się nie spodziewałem się, tam do góry zagram. Ale spokojnie już przejmuję piłkę.
Shaqiri.
Hmm.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Ło, a wyskoczył teraz. Tylko gola nie stracić do przerwy. Potem jakoś sobie poradzimy. Potem zagramy z kontry.
Rafinha.
Nie do tego, no ta gra mnie przeraża.
Przewidział to zagranie i przejął.
<clears throat> Był spalony.
Mamy spalonego.
Był. A, prawie miałem.
Fernando Torres.
Nie, nie.
Już blisko karnego.
Pff, się bałem.
Czy to wykorzysta?
Nie, gol.
Ale panie do Soldado.
A, pięknie. Bramkarz. Mm, czemu tamten nie wychodził?
Strata w środkowej strefie boiska.
Koniec pierwszej połowy.
W połowie mamy dwa do jednego.
No i okej. <clears throat> Grają, sorry. Mm. Grajmy od razu drugą. Thiago jest zmęczony. Musimy, będzie w następnym meczu odpoczywał. <clears throat> I tak jak powiedziałem, gramy z kontry.
Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę.
Ups, no teraz trochę przesadziłem.
Robi się niebezpiecznie. No i zgranie w pole karne.
No ale spokojnie. Co on zrobił? Nie, ty debilu, ty debilu! Dobra.
Ryzykował, ale pewnie odebrał. Thiago.
No nie. Skąd już tak nie grają do przodu. No ale koleś chyba wszystkich sił używa.
Pytanie, sędzia przerywa grę.
Mm, wpakował się koleś na mnie.
Był faul. Jak zareaguje? Żółta kartka. A dostał ją najlepszy strzelec w zespole. Zobaczmy to jeszcze raz.
No, ewidentny.
Faul był ewidentny. Bardzo słuszna decyzja sędziego. Zdziwiłbym się, gdyby nie zatrzymał gry.
Wychodzi, ależ nie tutaj, nie tu. Może być?
Czy to wykorzysta?
Nie!
Strzał.
Tak pięknie ich pomijał wszystkich.
Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
I będzie gol? Nie.
Ekipa nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
Dobre mają główki, ale no trochę słabe.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
Dobry bramkarz.
Ładnie wymieniają podania.
No spokojnie już.
Subotić. No i strata piłki.
Jaka strata.
Czy to wykorzysta?
Strata!
No, będzie obronił, nie złapał, piłka w grze.
No dobra, już nie będę tak grał. To było głupie zagranie z mojej strony. A kurwa, spalony.
Był naprawdę blisko, gdyby nie spalony.
Był? No, nie powiedziałbym. Ja bym tego nie odgwizdał. Pięknie. Ale jeszcze żeby to podał, podał.
Shaqiri.
I znowu długie podanie, ale nie dojdzie. Za mocno.
Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu.
Coś więcej środkiem muszę pograć, bo gram tylko długie.
Thiago.
Łup!
No to uderzenie z dystansu nie sprawiło bramkarzowi problemów.
Ale broni.
Neven Subotić. Pytanie, czy trzyma się przy piłce.
No nie mów, że on stracił piłkę, ej, no koleś.
Dobre przejęcie, brawo. No i mamy podanie do bramkarza, ale też mamy gwizdy. Thiago.
Leć. Pięknie. Dexler.
Czy to dobra okazja?
Nie ta noga.
Bramkarz górą. Będzie ostrożny.
Musi być.
Oddał strzał głową.
Nie ma.
Nerwowo, ale przynajmniej udało się.
A gdybym wiedział, że on tego nie przy...
Fenomenalna postawa. Po raz kolejny rywala wyłapuje piłkę.
Gdyby on tamten koleś nie wbiegł na niego. Ups, robi się nerwowo. Nie wychodź! Nie wychodź!
Jest okazja!
A, myślałem, że będzie lobował.
Uderzenie w stronę bramki.
Nie no, koleś nie umie grać. A, no i... Grał na padzie. Jakby ktoś nie wiedział. Na klawiaturze nie da się grać w tą...
Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska.
Ja nie wiem, nie rozumiem ludzi, którzy grają w tą FIFA ogólnie na klawiaturze. Znam takich, ale nie rozumiem. Kompletnie nie rozumiem.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Thiago. Shaqiri. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
No co jest? Co nie umie? Sztuczki zrobić?
Eriksen.
No wybijamy.
Rafinha. Luis Gustavo.
Nie do tego... Do środka miało być.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
A, teraz to w ogóle. Co to za koleś jest?
Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle.
A, to nie miało tak... To nie miało tak być.
Robi się niebezpiecznie.
Gustavo. Pięknie.
Uwaga, zacentrował w pole karne. Zablokował dośrodkowanie.
Komu? Nikomu?
Eriksen.
Nie wrzuci.
Czy to wykonał?
Kurwa, w takiej minucie!
Aj, jaka bramka!
Zmieniamy taktykę.
Mieli awans w kieszeni, ale przeciwnik pokazał, że nie należy lekceważyć.
Znowu. <clears throat> Chyba już go dobijemy.
Ciekawe, zaskakujący gol.
Dobra, koleś, już się nie podniecaj tą bramką. Naciskaj to.
Rywal wyraźnie dominował, a jednak zdołali strzelić bramkę.
Wyraźnie. Tak, wyraźnie demonował.
Mieliśmy skuteczny kontratak i wielkie zdziwienie w szeregach przeciwnika.
No, wysoki pressing.
Nie pomylił się, chociaż strzelał bardzo mocno.
Patrzcie, jak ja go mijam. Przecież to jest...
Dośrodkował. Nie wyszło im to dogranie. Obrona w posiadaniu piłki.
Nie do tego miałeś tam na lewo grać, kurwa, na lewo.
Fernando Torres.
Pięknie.
Zobaczymy, czy uda mu się ten wślizg.
A, nie, przejmij, no kurwa. Chciałem zmienić zawodnika na tamtego, co był bardziej u góry. Ale koleś też chyba chce mnie dobić.
Fernando Torres.
Teraz walka się zaczyna dopiero.
Essien teraz.
Kto wykorzysta te końcowe pięć minut, w tym meczu?
Kurwa mać! Nie!
Czy
Pięknie. pięć minut do końca.
spotkanie dobiega końca? Ten rzut rożny jest ostatnią szansą na to, by odnieść zwycięstwo w tym spotkaniu.
Spójrzmy. Wyjdź. Nie!
Malen! Brawo!
Nie!
Bramkarza. Gol!
Co za kurwa!
No tak, miały być trzy punkty i awans, ale
Nie! Nie! Taki łatwy mecz!
to jeszcze nie koniec sezonu. Mają jeszcze szansę. No jak widać w powtórce, nie pomylił się przy tym strzale. Ta sytuacja może być decydująca.
Ciężko będzie odrobić straty.
To nie było faulu, zatrzymał mnie, no.
Popatrzeć, jak kapitalnie rozegrali ten rzut rożny.
No. Grałem jak byli jacyś...
Rafinha.
Muszę wyrównać. No i znowu zostanę w tej ósmej jebanej lidze.
Thiago. Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu.
O Jezus, cztery minuty do remisu. Muszę chociaż zrobić ten jeden punkt. Dawaj. Nie! No dlaczego? Dlaczego? To się nie może dziać. Koleś, kurwa, graj, bo mnie wkurwiasz. Pięknie.
Czy to wykorzysta?
Nie, tylko nie ten zawodnik, to jest Koch.
Brawo dla bramkarza.
Nie.
Kapitalna interwencja.
Jeszcze jedna akcja, proszę cię.
Rafinha. Shaqiri.
O, w dupę przesadziłem. Ale lipa, przegrałem. W takim, no, fatalnie, fatalnie. Przecież ja to mogłem spokojnie wygrać. Ale chujnia. No w dupę, ale przynajmniej trochę kasy zarobiłem. Beznadziejny mecz w moim wykonaniu. Mogłem śmiało to wygrać. dziewięć punktów, utrzymanie, pozostało jeden mecz. Zobaczymy. Albo wygram, albo zostaję. Znaczy, albo przejdę do następnej ligi, albo zostaję. Okej, to ja już was zapraszam do kolejnych materiałów. I trzymajcie się, na razie.